Nasza rzeczywistość jest kształtowana przez naszą tożsamość. To soczewka, przez którą postrzegamy i doświadczamy świat. Nasze przekonania, postrzeganie, myśli i działania są bezpośrednio pod jej wpływem, a jednak wielu z nas nie zdaje sobie sprawy z jej potęgi i wpływu na nasze życie. W tym materiale zgłębimy, jak zmienić swoją tożsamość, by odmienić rzeczywistość i stworzyć życie, które będzie zgodne z naszym prawdziwym potencjałem. Przeanalizujemy pojęcie tożsamości, jej rolę w kształtowaniu naszej rzeczywistości oraz praktyczne kroki, które możesz podjąć, aby dokonać pozytywnej transformacji. Koncepcja zmiany tożsamości jest głęboko zakorzeniona w neuronauce. Nasz mózg to dynamiczna struktura, która nieustannie się zmienia dzięki zjawisku znanemu jako neuroplastyczność. Oznacza to, że mózg potrafi przeorganizowywać i przebudowywać swoje ścieżki neuronowe na podstawie naszych myśli, zachowań i doświadczeń. Powtarzane zachowania i myśli tworzą trwałe połączenia nerwowe, które umacniają nasze poczucie tożsamości. Badania wykazują, że świadoma zmiana myślenia i działania może prowadzić do powstania nowych ścieżek nerwowych i przekształcenia naszej tożsamości. Klasycznym przykładem jest badanie londyńskich taksówkarzy. Ich hipokamp, część mózgu odpowiedzialna za orientację przestrzenną, był większy niż u przeciętnej osoby, co potwierdza, że długotrwałe, celowe działania wpływają na strukturę mózgu. Inne badania pokazały związek między zmianą tożsamości a nawykami oraz zdrowiem fizycznym. Na przykład osoby, które przyjęły nową tożsamość, jestem biegaczem, znacznie częściej trzymały się rutynowych ćwiczeń. Pokazuje to, że zmiana tożsamości prowadzi nie tylko do zmian mentalnych, ale też do realnych zmian w życiu i zdrowiu. Tożsamość to złożona mieszanka naszych przekonań, wartości, nawyków i obrazu siebie. Wyobraź sobie układankę, gdzie każdy element to część twojego ja. Tożsamość kształtuje się w czasie, jak rzeka, której koryto formowane jest przez otaczający krajobraz. Podobnie nasza tożsamość nosi ślady naszych doświadczeń, wyzwań i sukcesów. Środowisko, w którym dorastamy, kulturowe, społeczne i emocjonalne, ma ogromny wpływ na to, kim się stajemy. Tożsamość nie tylko definiuje, kim jesteśmy, ona wpływa na każdy nasz wybór. To jak korzenie drzewa, które czerpie z ziemi. Nasze wybory czerpią z naszej tożsamości. Ktoś, kto uważa się za entuzjastę fitnessu, z większym prawdopodobieństwem wybierze zdrowy tryb życia. Ktoś, kto identyfikuje się jako introwertyk, będzie bardziej skłonny szukać samotności. Te decyzje nie są przypadkowe. To naturalne odbicie naszej tożsamości. Nasza tożsamość również wyznacza nasze granice komfortu, jak złota rybka, która rośnie lub karłowacieje w zależności od wielkości akwarium. Nasza tożsamość może nas ograniczać lub poszerzać nasze doświadczenia. Osoba, która uważa się za niesportową, może unikać aktywności fizycznej, nieświadomie zawężając swoje życie. Co więcej, sposób, w jaki postrzegamy świat, jest filtrowany przez naszą tożsamość, jakbyśmy nosili okulary z barwionymi szkłami. Optymista i pesymista mogą patrzeć na tę samą sytuację, lecz widzą ją zupełnie inaczej. Świadomość tego, jak silny wpływ ma nasza tożsamość, to dopiero pierwszy krok. Prawdziwa moc tkwi w wykorzystaniu tej wiedzy do wprowadzenia realnych zmian. Jak więc zmienić rzeczywistość poprzez zmianę tożsamości? To proces zmiany wzorców myślenia i postrzegania. Podobnie jak aktor wcielający się w nową rolę, możemy odegrać wersję siebie, którą chcemy się stać. To nie udawanie, lecz przyjmowanie nowych perspektyw i zachowań, które przybliżają nas do aspiracji. Pierwszym krokiem jest jasne zdefiniowanie nowej tożsamości. Jakie cechy ma osoba, którą chcesz się stać? Jakie nawyki praktykuje? Gdy już masz ten obraz, zacznij działać zgodnie z nim w codziennym życiu. Na początku może to być niewygodne, jak nowe buty, które trzeba rozchodzić, ale z czasem stanie się naturalne. Silnym narzędziem w tej transformacji są afirmacje, pozytywne stwierdzenia, które powtarzamy, by wzmocnić nową tożsamość. Na przykład jestem zaradny i radzę sobie z wyzwaniami. To afirmacja dla przyszłego przedsiębiorcy. Nasz mózg jest plastyczny. Im częściej wzmacniamy nowe myśli i zachowania, tym silniejsze stają się odpowiadające im ścieżki neuronowe. Nowa tożsamość staje się z czasem naszą nową rzeczywistością. Drugim krokiem jest samoświadomość i refleksja. Dzięki niej możemy analizować swoje obecne wzorce i porównywać je z naszą pożądaną tożsamością. Dziennik to skuteczne narzędzie. Zapisując myśli i doświadczenia, tworzysz materialny zapis swojej drogi i masz okazję do głębszego zrozumienia siebie. Medytacja również pomaga, wycisza umysł, pozwala skupić się na wnętrzu i dostroić się do nowej tożsamości. Warto też słuchać konstruktywnej opinii od przyjaciół lub mentorów. Ich perspektywa może dostarczyć cennych wniosków, których sam nie dostrzegasz. Trzeci krok to otaczanie się inspirującymi wpływami. Zasada bliskości mówi, jesteś średnią pięciu osób, z którymi spędzasz najwięcej czasu. Znajdź ludzi, którzy już mają cechy i styl życia, do których dążysz. Czytaj książki, oglądaj filmy, słuchaj podcastów, wszystko, co rezonuje z nową tożsamością. Czwarty krok to, to, to wizualizacja. To nie tylko marzenie, to potężne narzędzie, potwierdzone przez naukę. Mózg nie odróżnia realistycznych obrazów od intensywnie wyobrażonych. Im częściej wizualizujesz siebie jako osobę, którą chcesz być, tym szybciej mózg tworzy odpowiednie połączenia neuronowe. Wizualizuj codziennie, rano i wieczorem. Wyobrażaj sobie, jak wygląda twoje życie, jakie uczucia ci towarzyszą. Im więcej szczegółów, tym lepiej. Używaj wszystkich zmysłów. Piąty krok to działanie i budowanie nawyków. Zrozum pętlę nawyku. Bodziec, rutyna, nagroda. Zacznij od małych kroków. Na przykład picie wody rano zamiast przeglądania telefonu. Zmieniaj otoczenie, ułatwiaj sobie dobre nawyki, utrudniaj złe, świętuj małe sukcesy. Każda mała wygrana wzmacnia nową tożsamość. Na zakończenie, zmiana tożsamości to nie tylko zmiana nawyków, to przemiana tego, kim jesteś. To wewnętrzna rewolucja, która prowadzi do zewnętrznej transformacji. Pamiętaj, każda wielka podróż zaczyna się od jednego kroku. Zacznij dzisiaj, zrób choćby mały ruch, bo, jak powiedział Heraklit, charakter to przeznaczenie. Tożsamość, którą wybierzesz, kształtuje twoją przyszłość. Wybierz więc mądrze, wybierz odważnie, bo każda chwila to nowy początek.